Ja już przestałem ogarniać.
Presence would be on me in a moment. I had to find a way out.
Uch. Otwieraj, otwieraj. Wypływa to. Otwieraj wreszcie. Ach, oczywiście muszę klikać. Co, gdzie teraz? Raczej nie tu. Uch. Tak. Tutaj. Nie.
I needed light to get the possessed bookshelves out of my way.
Światło na piętrze. Może da się odpalić ten generator. Dawaj. Fuck. No. Uch, cała ściana w tym cieniu. Dobra. A! Co teraz? Tędy? Dobra. Okej. Miśki nie pomagają. To może przeczytam ten tekst. Wystraszą. O, raca. Dobra. Raco! O. Żyję. Na razie. Strona maszynopisu, super. Zaraz sobie przeczytamy, już mamy jedną zaległość też. Ups. Tędy? Nie.
Dobra. Chodź, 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 chodź. No chodź, chodź. O! Tak lepiej. Teraz chodź na drugą stronę. Celniej trochę. No, no, no. Ej, ej, ej. <laughs> Miałaś się zatrzymać tam dalej. Dobra. Dam radę. Być może kiedyś? No, no, no. Tu jest ciemność. O, tutaj, no wyskakuj przez to. O! Kto by się spodziewał, że nam pomoże, to...
Al, Al, I'm here!
Bomba ma latarkę, Barry. Na wagę złota.
I found the car, but the gate's locked. You're gonna have to go through the hedge maze over there.
Barry, I don't have a light.
Take this, Al!
O. Świetnie.
Oh, God! Look at the house, Al! Look out!
Otwierajcie się. Tak lepiej.
Oh, jeez, Al! The house looks bad! Let's get out of here!
Momencik. Jeszcze jakieś strony może tutaj? O tyle ostatnio ich przegapiłem. W każdym z rozdziałów miałem spore zaległości. Z niewiadomych przyczyn musiały być gdzieś pochowane strasznie. W jakichś ciasnych kątach. Świetnie, jesteśmy w labiryncie.
Al, hurry up! I can hear those evil guys moving around!
Amunicja. O. Jeszcze Francuz by się przydał. Świetnie. Bierzemy baterię. Coś on zostawił? Nie. Znaczy on nic nie zostawia, ale mogło coś leżeć po prostu.
Okej. W takim razie trzymam się lewej ściany. Oho. Dobra. Lekturę uzupełnimy później. W jakimś spokojniejszym momencie.
Al, be careful! I can see them moving around! They're coming for you!
Gdzieś tutaj. Okej. Hello? Uch. Fuck, fuck. Bateria. On prawie nic mi nie robił ten. Przeładuj. Dobra. Okej. Żyję. Tędy. O! Strona. Zobaczymy, może będę miał wszystkie po kolei. Niepokojące dźwięki się wydobywają. O.
The channel, we turn it off. We don't want any fighting. It makes people sad.
Jakiś przyjemniaczek się tam kryje?
You get two pills in the morning, and then you'll be nice and calm all day long.
<laughs> Już to widzę. Uuu. Jakaś mutacja. Zwana doktorem Hartmanem. Chyba muszę się delikatnie wycofać. Dobra. Teraz bateryjek poużywam.
A. Dobra. Ten zabity? Ja muszę odpalić flarę, jak one się zbliżą. Czy jest tylko jedna gromada? No to wygląda. Już druga by mnie zaatakowała. Z tyłu najprawdopodobniej to już dawno. No dobra, czas się ruszyć. Okej. Czy to oznacza tak? Że już to stado sobie poleciało. Kawa. Wzmacnia. Mamy długą noc przed sobą. Tak, nie? Uch. Chciał rzucić to. Dobra, powoli, powoli. Go mogę sobie zabić. To chodź tutaj powoli, zaraz skoncentruję na tobie. Moc. Jasnej strony mocy. No nie, znowu jakiś twardy. Okej. Tutaj jest jeszcze ich sporo. Ale na szczęście nie decyduje się atakować. Gdzie jest Barry? Znaczy żyje. Ale najśmieszniej by było, jakbyśmy ponownie się obudzili i nie wiedzieli tym bardziej, o co chodzi. Czy to zwidy? Czy to jest jakaś pokręcona rzeczywistość jednak? O, kolejna strona. Ale jeszcze z tym poczekamy. Na razie jest za ostro, żeby czytać. Weź tutaj, człowieku, biegaj sobie. I? Chodź tu. Jeszcze ty.
Good. Jeden strzał, jeden wróg. Tak powinno być. To jest taka optymalna metoda. Można jeszcze zabijać jednym strzałem kilku, ale nie bardzo w tej grze. Przynajmniej konwencjonalną bronią, bo oczywiście można strzelić sobie z rakietnicy. Fu, super. Dobra. A tak w zasadzie, czy jakbym wywalił tylko jedno i przeszedł sobie obok, to czy by mnie jakoś trąciło? Ale chyba lepiej nie ryzykować. Kolejna strona. Ledwo co ją zauważyłem. Gdyby nie było tego napisu, to bym w ogóle nie zauważył. Dobra, tu jest fajnie. Światełko. I amunicja. I zdaje mi się, że... Kolejna rzecz, jaką zrobimy tutaj, to będzie dostanie się na tą farmę. Do Valhalli. Dobra. Okej. Punkt zapisu, a tymczasem jeszcze tu race są. I kawa. O, ho, ho, bogato. To mi się podoba. Jeszcze fajnie by było, jakbyśmy dostali mocniejszą latarkę. A tutaj jest kolejna strona. Czy mi się zdaje, czy my mamy już tak... Mamy po kolei! Wow! Wyjątkowo. Chyba tylko na samym początku tak było. A w drugim czy trzecim epizodzie w ogóle było tak, że zaczęliśmy gdzieś od środka. Tam jest Barry. Dobra. Czyli zaraz będzie czas, żeby sobie poczytać.
Hello.
Al! You're alive!
Let's get out of here. Can you open this gate?
Maybe.
Barry!
Well, I slammed it shut when the nasty showed up, and the key fits kind of loose in the lock, so,
Co, rozwaliłeś zamek?
Barry!
I'll find it! Don't worry about it!
Aha.
Hurry up, Barry!
I'm on it! I'm on it!
To może. Uff. Chodźcie tu. Hello.
It's gotta be here! Just hang on, Al!
Się nazywa efektywność. Dobra. Jak podejdzie, to zaatakujemy.
Oh, hey, I found a corner!
Super. Będziecie stać na kole.
I found it! I found it! Ah, no, wait, that's a twig.
Bomba! Dobra, już, ja chcę sterować.
Hurry up, Barry!
I'm on it! I'm on it! It's gotta be here! Just hang on, Al!
Flara, flara! A tu się odpala. O. Żebym zapomniał, jak się odpala flarę.
Oh, hey, found a corner!
Czyżbym zabił kogoś przypadkiem? Dawaj flarę kolejną! Nie giń!
I found it! I found it! Ah, no, wait, that's a twig.
Super. Już chciałem tam iść. Flarą!
Here it is! Al, I found the key!
Dobrze, tylko klucza brakowało, a nie samego zamka, ale zresztą co za problem przejść nad.
Al, please tell me we're headed for the nearest "you're now leaving Bright Falls, come back soon" sign.
We're going to the Anderson farm.
I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it.
<laughs> A co jak żarówki popękają?
I'm crazy, but that's fine, Barry.
<laughs> Oh, you got that right, Al. You're barking mad. You are by far the craziest.
But maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead.
Al, how can you know that?
I know, Barry. I can...
Al,
No, listen, I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything.
Al, I believe you.
It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons.
I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you.
The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it. Look out!
Oho, droga właśnie się wydłużyła.
Al! God damn it, Al, talk to me!
I had lost my gun in the crash. Barry was nowhere to be seen.
Świetnie.
Barry! Barry!
Oh, man, you're okay! Jeez, it's good to hear your voice! I was trying to get out of the car, but the ground gave way. Man, what a drop! Don't worry, your cutout is fine.
Forget that! Are you okay?
I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Ah, Al, there's something moving down here!
Barry, it's a taken! Use a flare, Barry!
Oh, yeah!
Barry, are you all right?
<laughs> I'm good, Al. I'm great! Guess you never messed with anyone from New York City before, huh? You're gonna have to find your way around to the farm, Al. I'll be waiting.
O, czyli jest blisko.
Barry, just wait for me, okay?
Al, I'm not staying here. It's suicide. I'm going to the farm. I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case.
Now he's Rambo. This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry.
No właśnie. O. Hartman obserwuje upadek Wake'a.
Hartman followed the fall of Alan Wake with his binoculars. When the rider hit the water, he ordered Jack to take the boat to him. The spot was easy to see in the dark, even with all the extra lights in the boat. The flare floated and kept burning even in the water. Jack turned the radio louder as the engine sputtered. The music was rough and clanking, something the Anderson brothers would no doubt have enjoyed. But Hartman chose to ignore it. Wake was finally within his reach.
Okej, czyli już wszystko jasne, jak dostaliśmy się tam. Właśnie tak przypuszczałem, że on po tym upadku nas odnalazł, że to nie było tak, że my obudziliśmy się. Ale tak się wydawało na samym początku, że niby się obudziliśmy ze snu. O. Dobra, czytajmy dalej.
Hartman knew he was no creator. He had no ambitions on that front, and he certainly didn't want to end up like every artist he had worked with here, damaged in ways that were hard to describe, or worse. It was enough for Hartman to maintain creative control and provide direction, to be a producer. That was what most of these people were in need of anyway. Of course, suitable subjects were few and far in between.
Robi się coraz mroczniej.
I stared at the Viking paraphernalia that littered the area, surrounding an unlikely centerpiece. A full-size stage complete with an impressive sound system with all the trimmings, including a dragon. It took a special kind of crazy to build something like this in a remote field. When the sky split open with a deafening boom and the music started blasting, it felt strangely appropriate.
Czyli już przeskoczyliśmy chyba do tego, co jest obecnie. Tak, opętany atakuje Barry'ego.
For the moment, Barry was just glad he had survived the fall. He had been separated from Al, and there was no easy way to climb back up.
Ta.
He told himself he'd be okay, okay in the gloomy forest at night. He would just have to wait for a while for Al to find his way down. Barry turned when he heard the heavy footsteps and saw the movement. The man-shaped shadow lunged at him from the bushes, an axe held high. Barry screamed and threw up his hand. The world exploded.
To chyba to, co zobaczyliśmy, ale tutaj nie użył racy. Mott bierze w sprawy w swoje ręce. Kto to Mott?
Mott knew that Wake was smarter than him. Wake had more money, a beautiful wife, everything. And Hartman said Wake was important. That made him better than Mott. But Mott was calling the shots now. He'd expected Wake to whimper and grovel, but instead, he seemed willing to fight. Mott knew he'd gotten under Wake's skin. If only Mott actually had his wife. The thought made him shiver.
Spoko. Czyżby to nie był przypadkiem ten goryl?
Hartman wasn't happy. Mott could see it in his eyes. He quickly lowered his own. He had made a mess of it, and he knew it. The shame of failure was hard to bear. He hadn't expected Wake to say he needed more time, and he blurted out 2 days, less than Wake had asked for to show him who was in charge. But that wasn't part of Hartman's plan.
<laughs> Spoko. Teraz to wygląda tak, że ten goryl od Hartmana, który tam pilnował Wake'a, tak naprawdę wpłynął na to, w jaki sposób on widział to wszystko, co widział, poprzez żądanie, że za 2 dni ma skończyć pracę. I Alan myślał, że za 2 dni ma po prostu dać ten okup. A to jest tym dziwniejsze, że mamy tą stronę. Hartman obserwuje upadek Wake'a. To co? Jak wreszcie jest? To jest wszystko jego iluzja, czy jednak nie? Czy może to jakieś jest... Pff, no nie wiem, zobaczmy. Idziemy dalej.
Hartman hurried down the corridor. He had disliked leaving Wake when he was surely at his most susceptible to therapy. But this was not an ordinary storm. Wake had been writing, and he had woken something up in the depths of the lake. Now, it was coming for him. Hartman had naturally prepared for a situation like this. The idiot brothers would keep Wake distracted while Hartman double-checked everything, just to be sure.
Okej, czyli według tego on wie, że coś jest jednak nie tak ze światem.
Hartman watched as Wake's features slackened. The man was bullheaded, no doubt. Even lying on the bed, he'd almost broken Hartman's nose the second time. But with a little time, he could break Wake down, give him proper direction. Wake was easily the most promising subject he had had. Well, since Tom, really. Sleep well, Alan, Hartman whispered with a smile. Let me take care of you. He sniffed hard to clear his throbbing nose, swallowed blood, and barely tasted it.
<sighs> Od czasów Toma, czyli tego poprzedniego pisarza. Bomba, czyli Hartman jest naszą postacią złą i niby go zabiliśmy. Co o tym myśleć? <laughs> Nie wiem. Cała sytuacja jest coraz bardziej skomplikowana. A uno momento. O! Jak na sygnał. <laughs> Jeszcze ten piorun jak na wiwat.